Cześć, jesteśmy w ZSTI w Busku-Zdroju. Szkoła ta otrzymała niezwykłą nagrodę, a dziś będziemy mieli przyjemność porozmawiać o tym z dyrektorem szkoły oraz koordynatorką projektów Erasmus+. Jak to możliwe, że szkoła z Buska-Zdroju, małej miejscowości, osiągnęła taki sukces, że została doceniona przez Komisję Europejską w Brukseli?
Na ten sukces złożyło się wiele czynników. Najważniejsze, myślę, to po pierwsze wizja nowoczesnej szkoły. Szkoły poszukującej różnych form i metod, by kształcenie zawodowe było nowoczesne i innowacyjne. Szkoły, w której przykłada się niezwykłą uwagę do nowoczesnej technologicznie bazy dydaktycznej. Po drugie, kadra pedagogiczna. Nauczyciele z pasją, kompetentni i stale podnoszący swoje kwalifikacje. I takich właśnie mamy w naszej szkole. I po trzecie, a może przede wszystkim czynnik najważniejszy, to znakomita młodzież, która świadomie wybiera naszą szkołę, kształcenie w poszczególnych zawodach, ale która również realizuje tutaj swoje zainteresowania, swoje pasje. I to często te pasje, które potem zostają na całe życie.
Zdobyliście nagrodę EITA. Co to za nagroda?
EITA to Europejska Nagroda za Innowacyjność w Nauczaniu, czyli European Innovative Teaching Award. Jest ona przyznawana przez Unię Europejską i została ustanowiona komunikatem w sprawie Europejskiego Obszaru Edukacji. EITA ma na celu nagrodzenie osiągnięć nauczycieli i szkół oraz promowanie wybitnych praktyk. Przyznawana jest w czterech kategoriach. Pierwsza kategoria to edukacja wczesnoszkolna, następna to szkoły podstawowe, szkoły średnie oraz szkolnictwo zawodowe. EITA nagradzane są najlepsze projekty zrealizowane w ramach programu Erasmus+ w całej Europie, które poruszyły temat, który jest ujęty w priorytetach systemu Europejskiego Obszaru Edukacji. Co roku nagroda ma inny temat przewodni, natomiast nie jest on znany na etapie planowania i realizacji projektu. W roku 2023 tematem przewodnim była edukacja i innowacja i to właśnie nasza szkoła została zwycięzcą tej nagrody w kategorii szkół technicznych i branżowych w Polsce.
Mogę dodać, że nagroda za innowacyjność w nauczaniu jest dla nas bardzo ważna. Jesteśmy szkołą mającą aspiracje kształcić młodzież na kierunkach opartych na nowoczesnych technologiach. Są to kierunki gwarantujące naszym absolwentom wejście na rynek pracy, nie tylko w Polsce, ale w całej Europie. Jest to nagroda za innowacyjne realizowanie praktyk zawodowych za granicą, a konkretnie w Hiszpanii, gdzie nasi uczniowie z kierunków technik informatyk, technik odnawialnych źródeł energii i technik pojazdów samochodowych uczestniczyli w zajęciach prowadzonych przez nauczycieli i instruktorów z tamtejszych szkół i zakładów pracy z Hiszpanii. Należy w tym miejscu dodać, że opinie, jakie kierowali do nas prowadzący zajęcia dotyczące efektów kształcenia naszej młodzieży, napawały nas dumą. Prowadzący podkreślali, że młodzież jest wyjątkowa, a w kilku przypadkach, że w zasadzie mogą już podjąć pracę w firmach bardzo technologicznie zaawansowanych. Dlatego też to wyróżnienie i gratulacje należą się głównie naszej młodzieży i ich rodzicom.
Jakie macie plany na przyszłość?
Na pewno nie zamierzamy spocząć na laurach. Planujemy kolejne projekty, kolejne mobilności oraz pozyskanie nowych partnerów do współpracy międzynarodowej. Dostaliśmy dofinansowanie na dwa projekty, które będą zrealizowane już w tym roku szkolnym. W czerwcu kolejnych 30 uczniów pojedzie do Hiszpanii na dwutygodniowe praktyki zagraniczne, a w wakacje 30 nauczycieli do Hiszpanii i Portugalii na kursy i szkolenia zawodowe. Złożyliśmy również wniosek o akredytację na 5 lat. Czekamy na rozstrzygnięcie konkursu i decyzję Narodowej Agencji w sprawie przyznania nam dofinansowania na kolejne projekty.
W trakcie realizacji projektu w ramach wizyty studyjnej byłem z jedną grupą naszych młodzieży w Hiszpanii i pozwolę sobie na osobiste, ale wydaje mi się ważne refleksje. Otóż mobilność w ramach Erasmusa to nie tylko programowe praktyki zawodowe, ale również, co wydaje się nie mniej ważne, szczególnie dla młodych ludzi, możliwość przebywania i funkcjonowania w innej społeczności kulturowo. Andaluzja, bo to właśnie tam odbywały się praktyki, jest zachwycającym miejscem pod względem walorów turystycznych. Cieszymy się z sukcesu, z realizacji tych praktyk, z mobilności społeczności szkolnej i co więcej, jak już powiedziała pani Agnieszka, chcemy i będziemy kontynuować nasze projekty. Wszystko, o czym mówiliśmy, można zobaczyć w naszych mediach społecznościowych, na Facebooku, na naszych kanałach YouTube'a, na naszej stronie internetowej. Znajdziecie tam Państwo galerie, zdjęcia, filmy. Już wkrótce odbędą się też dni otwarte szkoły, na które wszystkich serdecznie zapraszamy.
Zapraszamy.